Dzień dobry, tu Julia.
Melania.
I Julia.
Witamy w Szkole Podstawowej w Szczepidle i zapraszamy do wysłuchania szkolnych wieści.
1 września rozpoczęliśmy nowy rok szkolny. Po kilkumiesięcznej nieobecności wróciliśmy do nauki stacjonarnej. Rozpoczęcie roku szkolnego było nietypowe. W związku z pandemią nie odbył się apel i część artystyczna. Jednak atmosfera pozostawała uroczysta, ponieważ niemal wszyscy uczniowie ubrani byli na galowo. Po raz pierwszy z wychowawcami spotkali się w klasach w wyznaczonych godzinach.
Cieszymy się, że nauka już nie będzie odbywać się zdalnie, ale szkolna rzeczywistość wygląda inaczej. Musimy zachowywać reżim sanitarny. Bezpieczne odległości, dezynfekcja i przebywanie w wyznaczonych strefach to nasza nowa codzienność.
Również 1 września odbyło się uroczyste wręczenie listów gratulacyjnych dla najlepszych uczniów w gminie Krzymów, które miało miejsce w Brzeźnie. Najlepszą uczennicą w naszej szkole okazała się Julia Wróbel z klasy ósmej. Gratulujemy wszystkim nagrodzonym i życzymy dalszych sukcesów w nauce.
Tradycyjnie, jak co roku, uczniowie naszej szkoły wzięli udział w akcji Sprzątanie Świata. Na sprzątanie ulic Szczepidła udali się uczniowie wszystkich klas z wychowawcami oraz dzieci z oddziałów przedszkolnych. Wszyscy pamiętali o segregacji śmieci.
15 września po raz pierwszy w naszej szkole obchodziliśmy Dzień Kropki, a więc święto kreatywności, talentów i odwagi. Uczniowie i nauczyciele włożyli ubrania z kolorowymi kropkami. Było twórczo i kolorowo.
20 września odbył się Dzień Przedszkolaka. Dzieci z oddziałów przedszkolnych otrzymywały życzenia i świetnie się bawiły. Jednym z elementów zabawy były kolorowe balony.
21 września uroczyście pożegnaliśmy panią Barbarę Pruchlak, która przeszła na emeryturę po 35 latach pracy, w tym 22 lata była dyrektorem naszej szkoły. Ze względu na sytuację pandemiczną odbyła się w kameralnym gronie. Przybyli na nią pani wójt Danuta Mazur, dyrektorzy szkół z terenu gminy Krzymów, delegacja rodziców, uczniów i nauczyciele.
24 września odbyły się wybory do samorządu szkolnego. Nowym opiekunem została pani Justyna Łuczak. Wybrano zarząd w składzie: przewodnicząca Melania Wrzaskowska, zastępca Julia Wróbel, sekretarz Szymon Szpruta, skarbnik Aleksander Wróbel. Powołano trzy sekcje: wolontariatu, pomocy koleżeńskiej oraz kulturalno-rozrywkową.
25 września uczniowie wzięli udział w konkursie z okazji Dnia Języków Obcych. Na szkolnym korytarzu można podziwiać przepiękne prace przedstawiające symbole Wielkiej Brytanii.
Świetną zabawą było skanowanie kartek z kodami QR, które były rozmieszczane w różnych miejscach w naszej szkole, a następnie tłumaczenie zdań z języka angielskiego na język polski.
25 września Grono Pedagogiczne wspierało akcję na rzecz dzieci chorych onkologicznie, biorąc udział w Dniu Szpilek. Dzień Szpilek odbył się również w oddziałach przedszkolnych. Dziewczynki pozowały do zdjęć w szpilkach swoich pań.
29 września odbyło się spotkanie ze strażnikiem gminnym panem Marcinem Michlickim, który przypomniał nam o zasadach bezpieczeństwa na drodze. Uczniowie otrzymali odblaskowe opaski.
Piękną, wieloletnią tradycją naszej szkoły jest święto pieczonego ziemniaka. Ze względu na epidemię COVID-19 odbyło się bez udziału rodziców na szkolnym boisku. Uczniowie zostali podzieleni na grupy i pod opieką nauczycieli rozwiązywali lub tworzyli samodzielnie krzyżówki, w których musieli wykazać się wiedzą na temat owoców i warzyw. Wykazali się znajomością potraw z wykorzystaniem ziemniaków. Młodsi tworzyli rymowanki zachęcające do jedzenia ziemniaków, a starsi przepisy kulinarne z ziemniakami w roli głównej. Wiele emocji budziła konkurencja sportowa polegająca na przenoszeniu jak najwięcej ilości ziemniaków w określonym czasie. Święto zakończyło się wspólnym ogniskiem.
Na zakończenie święta pieczonego ziemniaka został również rozstrzygnięty konkurs Ziemniak w roli głównej. W kategorii klas 1-3 pierwsze miejsce zdobyła Wiktoria Augustyn, drugie Julka Garwol, trzecie Ula Woźniak. W klasach starszych pierwsze miejsce Nikola Borowska, drugie Kacper Swaciński, a trzecie Julia Cicha. Zwycięzcom gratulujemy.
Już wkrótce film promujący naszą szkołę. Nagrania trwają. Nie możemy się już doczekać. Serwis przygotowała klasa ósma na zajęciach kreatywnych.
Szkolne wieści można będzie także przeczytać w naszym szkolnym miesięczniku Żak.
Zachęcamy do lektury. Dziękujemy za uwagę.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!